Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Autovloga. Ten format Wam się ostatnio spodobał, także chciałbym to dalej kontynuować. I tak, temat na dziś, który myślę warto sobie omówić, który warto przemyśleć, to jest brak wiedzy, ignorancja i głupota, która potrafi sprawić, że ludzie tracą pewne opcje, pewne okazje inwestycyjne. Myślę, że to jest taki powszechny problem tutaj, szczególnie w tym świecie tego, powiedzmy, polskiego jakiego influ, jakby to można było ująć w skrócie, ponieważ na ten rynek wchodzi dużo osób. Od powiedzmy roku 2020 myślę sporo osób przybyło do tego rynku. No i niestety ci ludzie też nie mają opcji, nie mają takiej wiedzy, że można było zweryfikować pewne informacje, że można było zweryfikować fachowość pewnych ludzi, którzy mają jakikolwiek wpływ tutaj na kształtowanie opinii, na to, co dzieje się na tym danym rynku. No i ja tu widzę duży problem. Odnoszę się aktualnie do tam jakiegoś jednego posta, który, nie wiem, jakaś grupa ludzi z jakiegoś tam koszmary tradingu czy czegoś takiego <laughs> sobie tam wypuścili, tak? I to jest odnośnie tutaj, to była poruszona kwestia XRP, kwestia firmy Ripple, tak? No ja myślę, że na temat firmy Ripple, na temat kwestii tutaj XRP mam coś do powiedzenia i też tak to postarałem się na tym Twitterze wyjaśnić. No bo takiego festiwalu głupot, która tam jest wypisana, no nie czytałem już dawno, bo jeżeli ktoś powołuje się na jakieś dane, na jakieś takie przykłady czy argumenty sprzed 4 czy 5 lat, które wtedy były modne i będąc w 2023 roku dalej rzuca jakieś takie, powiedzmy, oskarżenia, bo oczywiście ja nie jestem tutaj żadnym adwokatem Ripple'a, tak, ale ja po prostu jestem adwokatem obrony tego, żeby można było ludziom, którzy nie mają zielonego pojęcia na temat, o którym dyskutujemy, żeby dać im rzetelne i sprawdzone informacje. Jeżeli ktoś nie potrafi takiej informacji dostarczyć, to dla mnie jest po prostu człowiekiem, który no, nie potrafi robić researchu, nie potrafi weryfikować pewnych rzeczy i stanowi dla niego problem ogarnięcie najbardziej podstawowej kwestii. I to jest, myślę, duży problem. Z tego względu, że, tak jak powiedziałem, nowi ludzie, którzy przychodzą, nie mają pojęcia, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. Jeżeli trafiamy na jakieś takie grupy, i takich grupy oczywiście to nie jest tak, że się tutaj bez tej jednej grupy czepiam. Takich grup jest sporo, czy po prostu takich różnych osób jest sporo, które mają jakikolwiek wpływ tutaj na tworzenie opinii, czy są po prostu opiniotwórczy, a gadają totalne pierdoły, tak? Gadają totalne głupoty, które, może powiem inaczej, jeżeli twój cały wywód, jeżeli twoje wszystkie kwestie można zweryfikować, można wyjaśnić po 2 minutach zabawy z Googlami na przykład, no to ta twoja opinia, czy ten twój research, czy te twoje jakieś całe zdanie jest o kant dupy rozbić, po prostu. Jeżeli my jesteśmy w stanie zweryfikować takich gości naprawdę, to jedna minuta, tak, 2, 3 wyszukiwania byśmy tylko wpisali i mamy Nie wiem, różne dokumenty, tak? Czy na przykład raporty kwartalne, które to potwierdzą. Czy jakieś inne jakieś artykuły, inne rzeczy, które stanowią dowód, że to, co jest tam napisane, jest totalną głupotą. Bo na przykład jeżeli ktoś twierdzi, że firma Ripple zrzuca torby na ulicę, no to okej, ten argument był spoko w 2017 czy 2018, tak? Ale w momencie, kiedy, nie wiem, od 2,20 w raportach kwartalnych jest pokazane, że oni skupują tutaj token z rynku i to jest oficjalnie potwierdzone, to nie jest jakaś bajka, no bo to jest oficjalny dokument księgowy, tak? Gdzie dają swój raport kwartalny, no to tam nikt się w jakieś kłamstwo nie będzie bawił. Jeżeli to widać, czyli w perspektywie takiej to co? Oni zrzucą te torby taniej, żeby odkupić drożej, tak? No to nie wiem, co się bawią, jakiś komitet charytatywny tutaj, nie wiem, jakby to można było ująć. Oczywiście plus jeszcze jakieś tam inne głupoty, tak? Jeżeli ktoś nie rozumie podstawowych rzeczy, a wypowiada się na jakiś temat, no to wtedy ja bym po prostu poddał w wątpliwość całość tej działalności, która jest, tak? Bo wiadomo, ktoś na przykład może nie mieć pojęcia na dany temat. Ja też się nie będę na każdy temat wypowiadał, na temat na przykład każdego projektu, bo nie siedzę zbyt głęboko w jakichś tam, powiedzmy, projektach, tak? Więc nie mam jak gdyby, jakby to ująć, takiego mandatu moralnego do tego, żeby można było ludziom coś na ten temat mówić, tak? Czyli na przykład jeżeli nie mam zbyt dużej wiedzy, nie wiem, o ekosystemie, powiedzmy, nie wiem, kosmosa, powiedzmy, tak? To nie będę mówił ludziom, dlaczego to jest złe, dlaczego moim zdaniem to jest do niczego, dlaczego, nie wiem, moim zdaniem na przykład to jest super, bo nie mam zielonego pojęcia, tak? Jeżeli nie mam pojęcia, to po prostu najlepiej jest się nie odzywać, no bo tylko innych wprowadzą w błąd. To, że sam coś mówię źle, to już jakby jest jedna kwestia, tak? Ale jak wprowadzą, można powiedzieć, umyślnie ludzi w błąd, no to to już nie jest w porządku i myślę, że z czymś takim trzeba by było walczyć, bo patrząc na to, co się dzieje, myślę, od takiego roku mniej więcej już, tak? Na Twitterze, na YouTubie, to powstało dużo nowych kont, dużo nowych kanałów, tak? Mój kanał też się od tego czasu tak konkretnie rozwija, myślę. No ale prawda jest taka, że jak gdyby ten ogrom wiedzy jest, no właśnie to jest ogrom wiedzy, tak? Tej wiedzy jest dużo. I teraz nie ma jak tej wiedzy weryfikować w taki rzetelny i sensowny sposób. Dlatego też ja ze swojej strony staram się walczyć z taką dezinformacją, tak? Czy z taką jawną głupotą, która jest, bo ja tego nie mam inaczej jak tam określić. No i też apeluję do ludzi, którzy są w ogóle w tej przestrzeni, żebyście naprawdę postarali się weryfikować tych ludzi, których wy śledzicie, tak? Żebyście byli w stanie jakoś zweryfikować, kim są ci ludzie w ogóle, tak? Bo mówię, nie chodzi mi o tą tam grupę, jakieś tam koszary tradingu, tak? Natomiast no, mówię ogólnie, tak? Bo influencerów jest sporo, ludzi, którzy tworzą jakieś opinie jest naprawdę sporo, różnych grup też jest sporo, więc warto będzie weryfikować to jakkolwiek i te grupy, które naprawdę jakieś totalne głupoty opowiadają, no to Ups. No to warto będzie po prostu wyjaśniać i tyle. Warto będzie to wyjaśnić, bo to jest nienormalne wręcz, tak, żeby była taka dezinformacja w 2023 roku. Inaczej, gdybyśmy byli teraz w roku 2018, tak, i każdy może sobie jakieś pierdoły gadać, jakie mu się podoba, okej, nie ma problemu, tak, bo <laughs> wiadomo, ten rynek jest taki, powiedzmy, niezbadane wody w tym momencie jeszcze były, tak, ale teraz po takim czasie, gdzie mamy już usystematyzowaną wiedzę, zebraną wiedzę, już to już wszystko jest, tak, tylko trzeba z tego umieć skorzystać, no i to, że ktoś tworzy jakieś, no, nie chcę przeklinać cały czas, ale jakieś takie gówniane kontenty, to myślę, że warto to wyciągać, warto o tym mówić, bo jak ktoś jest w błędzie, to trzeba go wyjaśnić. I teraz tu będzie widać, kto jest kim praktycznie. Bo jeżeli na przykład ja zrobię jakiś błąd, tak, to nie, że ktoś jest nieomylny. Jeżeli na przykład zrobię jakiś błąd, przekażę złą informację, jeżeli po prostu będę się mylił w jakiejś kwestii, ktoś mi to wytknie i powie, no to ja jestem takim typem, że powiem, okej, wiesz co, przepraszam, sorry, faktycznie mój błąd. Dzięki bardzo, że mi wytknąłeś ten mój błąd. Chętnie to poprawię, zweryfikuję i zrobię tak, żeby było dobrze. A jak ktoś ma za duże ego, to nie uzna tego błędu, tak? Albo nawet będzie kasował komentarze. To tak samo już odnoszę się do tego gościa z koszar <laughs> tradingu, który też usunął mój komentarz odnośnie akurat Flare, tak? Bo takie głupoty na temat Flare czytać, to aż nie szło w pewnym momencie. Ja to robiłem, poczytałem, powiedziałem moje zdanie i mój komentarz zniknął, tak? Oczywiście nie mam o to żalu, no bo wiadomo, no trzeba jakoś o te zasięgi dbać, o tych ludzi trzeba jakoś dbać, tak? Gdyby było tak, że wyszłoby, że gadacie głupoty, to wam troszkę rujnuje jak gdyby reputację i podburza wasz autorytet, tak? Ale czasami trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i czasami trzeba, jak mężczyzna, powiedzieć, okej, dobra, nie mam racji, pomyliłem się, tak? I tyle, i do przodu. I nikt o to, myślę, problemu nie będzie miał, tak? Ale jak się brnie w jakiejś głupocie, brnie się w jakimś zakłamaniu, brnie się w takiej hipokryzji, bo to jest takie, to jest jednak, myślę, słabe, nie? I w tej przestrzeni tego jest dużo. Nie mówię, że czepiam się tylko tej jednej grupy. To jest po prostu omówienie tego tematu na podstawie tej, na przykładzie tej jednej grupy. Ale takich grup jest więcej. Dlatego zachęcam Was do weryfikacji tego, jak gdyby gdzie siedzicie, z kim rozmawiacie, kogo słuchacie, kogo zdaniem bierzecie jakkolwiek pod uwagę. Dobra, na razie Was zostawiam, za chwilkę wrócę i dokończymy naszą rozmowę. Dobra, już jestem z powrotem. Okej, to ktoś mi powie, dobra, gościu, taki mądry jesteś, tak? Mówisz nam, kogo mamy nie słuchać. I teraz nam powiedz, jak jesteś taki cwany, kogo mamy słuchać, nie? No i teraz to się rodzi właśnie pytanie, jak to zweryfikować? To jest, myślę, kluczowa kwestia I żeby każdy mógł sam się nauczyć. Czyli moja odpowiedź jest prosta. Kogo słuchać? Samego siebie. Powinniście słuchać samych siebie, tak? Czyli zdobyć wiedzę, zdobyć te informacje, które pozwolą Wam weryfikować wszystkich ludzi naokoło, tak? A to są bardzo podstawowe kwestie, to nie trzeba jakiejś większej filozofii nawet, żeby można było w sensowny sposób weryfikować innych ludzi. To jest naprawdę bardzo prosta kwestia, to jest bardzo prosty set takich, powiedzmy, założeń, zbiór takich rzeczy, który Wam pomoże weryfikować bez żadnego problemu wszystkich, którzy działają w takim świecie krypto tutaj, nie? Dlatego myślę, że warto będzie taki cały zestaw posiąść, żeby zrozumieć i żeby nauczyć się tego, w jaki sposób można odkrywać intencje przede wszystkim ludzi, tak? Bo patrząc na to, co ludzie mówią, jesteście w stanie ocenić, jakie mają intencje. I to jest, myślę, kluczowa kwestia i zachęcam każdego do tego, żeby to poznać, żeby to zrozumieć. I teraz pytanie, od czego tutaj by trzeba było zacząć? Otóż moim zdaniem, tak jak to promuję już od długiego, długiego czasu, trzeba zacząć od edukacji, tak? To jest największa podstawa wszystkich podstaw. Trzeba zacząć po prostu od edukacji, bo bez edukacji, no niestety, ale nie ma szans weryfikować czegokolwiek. Bo jeżeli sami nie wiemy, no to wtedy pytanie, jak mamy próbować innych sprawdzać tutaj, tak? Więc pytanie, w jaki sposób można tą weryfikację robić, jak to można, jak to właśnie powinno przebiegać. No i tak jak na poprzednim filmiku mówiłem też, przygotowałem swój kurs, tak? Ten kurs już jest dostępny, jest już na Udemy dostępny, normalnie można go sobie kupić. Myślę, że teraz podlinkuję Wam tutaj w opisie. I to jest pytanie, po co jest ten kurs? I ten kurs dotyczy totalnych podstaw. Ale oczywiście ktoś powie, dobra, bo teraz tak, jedziesz po innych, tak? A sam teraz, nie wiem, chcesz promować tu jakieś swoje rzeczy. Tak, i chcę to zrobić z jednego najprostszego tutaj powodu, dlatego że denerwuje mnie taka dezinformacja, która panuje w tym całym świecie krypto, w tej całej przestrzeni, w tej całej społeczności. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, to co ja tam przygotowałem, to nie jest jakiś totalny badziew, to nie jest jakiś cudowny poradnik na temat tego, jak szybko zarobicie, nie wiem, tradując, przesuwając, wiecie, mordeczki, nie, tutaj hej, będzie fajnie, będzie super i w ogóle daj nam swoje pieniądze, to powiemy ci, jak masz żyć, jak masz to wszystko ogarniać i tam robić. Nie, coś takiego to absolutnie nie jest. Jeżeli ktoś mnie śledzi tutaj dłużej, jeżeli ktoś mnie zna, a są tacy ludzie, tak, którzy tutaj już są w tej przestrzeni, no to wiecie, jaki rodzaj pracy tutaj robię, tak, dla tej społeczności. Wiecie, jaką też wartość tu staram się od siebie dawać, że nie jestem takim typem, żeby coś komuś wcisnąć, tak? Chamsko wziąć, przyjść, powiedzieć, dobra, ja ci dam cudowny przepis na, nie wiem, na jakieś bajeczne nagrody, na jakieś bajeczne pieniądze, które możesz w tym momencie zarobić, inwestując tylko tam $10. Ja ci powiem, jak masz to zrobić. Nie, to nie jest żaden kurs o jakimś tradingu, to nie jest żaden kurs na temat, nie wiem, nie wiem, łapania ryb, tak? Tylko to jest kurs, który powstał z prostego powodu. Po to, żeby ludziom można było uświadomić to, jak to wszystko funkcjonuje, na czym w ogóle ten świat krypto polega, na czym polega ten świat w ogóle blockchaina, o co chodzi z tą całą technologią. I teraz tak, poznając tą technologię, rozumiejąc pewne rzeczy, jesteście w stanie sami weryfikować projekty. To nie jest tak, że jest wam potrzebny ktoś, kto będzie teraz siedział i dla was robił jakiś płatny research na przykład, tak? Okej, fajnie, jeżeli ktoś na przykład zrobi porządny research, no bo to nam jak gdyby oszczędza dużo czasu, sił, energii i jakiegoś takiego zaangażowania się z naszej strony. Natomiast co warto zrobić, tak jak już powiedziałem, warto słuchać samego siebie. To nie jest tak, że teraz ja przychodzę i wam będę mówił, a wiecie co, ja mam, nie wiem, mam coś do przekazania i teraz ja jestem jakimś wielkim guru, który... A dobra, nie tu pojechałem, dobra, nieistotne. Który po prostu jest w stanie wam przekazać jakieś cudowne rzeczy, tak? Nie, chodzi po prostu o to, że ja wam przekazuję taką normalną wiedzę, która jest, przynajmniej staram się jakoś ją tam układać systematycznie, tak? Tak jak ostatnie dwa filmiki nakręciłem na temat tego, jak działa liquidity pool, ale to nie jest tak, ja też patrzyłem w międzyczasie, zanim ten filmik robiłem, patrzyłem, jak to jest tłumaczone w tej przestrzeni, polskiej przestrzeni krypto, jak jest tłumaczony liquidity pool, ten udział, o co tutaj chodzi. No niestety muszę przyznać z wielkim bólem, że nie znalazłem takiego wytłumaczenia, jakie sam starałem się zrobić, tak? Żeby naprawdę krok po kroku powiedzieć, jak się to liczy, o co tam chodzi z tym wszystkim. Bo to nie jest sztuka jakby coś odtworzyć, tak? Tak jak właśnie też wam wcześniej mówiłem w poprzednim autovlogu, że niestety sporo jest takich kontentów, które coś odtwarzają, które są totalnie naprawdę takim kontentem odtwórczym czegoś, co już było zrobione i to jest tylko na przykład na język polski przełożone i tyle, bez głębszego zrozumienia. I to się znowu sprowadza do prostej kwestii, weryfikujcie, kim są ci ludzie, którzy wam coś przekazują, którzy was czegoś uczą, no, od których wy się właśnie czegoś chcecie dowiedzieć. Warto to robić, no bo to dużo, myślę, jest w stanie wyjaśnić, tak? Plus popatrzcie, jakie te osoby mają podejście do różnych kwestii, do kwestii zarabiania pieniędzy. Zobaczcie, skąd mają pieniądze, tak? Czyli w jaki sposób zarabiają, co robili wcześniej. To jest, myślę, ważne. Ja wiem, że to jest trochę może kontrowersyjne, zaraz się ktoś tutaj obruszy i powie, a bo to nie ma znaczenia, przecież no, ja tam się zajmuję, nie wiem, tematyką krypto od już tam 10 lat już nawet i tak dalej, tak? Jasne, spoko, ale no popatrzcie, czy ktoś, kto na przykład chce wam coś, nie wiem, sprzedać, czy chce wam coś wcisnąć, to czy to nie jest jakoś jego główne źródło utrzymania albo główne źródło, z którego on czerpie, no właśnie środki, tak? Więc jeżeli tak, no to tu bym uważał, bo to oznacza po prostu jedno, że ktoś ma interes w tym, żeby wam coś opchnąć, tak? I tak, jeżeli to jest naprawdę dobrej jakości, że to jest zweryfikowane, sprawdzone, niepodważalne w jakiś sposób, to to jest okej, to jest okej. Tylko że w tym przypadku jest problem, bo moim zdaniem 99% to będzie totalny gniot, totalny syf, tylko po to, żeby od was można było jakiekolwiek pieniądze wyciągnąć, tak? No bo to się fajnie sprzeda, tak? Bo się fajnie coś sprzeda, bo fajnie będzie można zarobić na czymś. I niestety albo stety, no ta przestrzeń jest tak skonstruowana, że ludzie nie chcą dla was dobra.
Ludzie nie chcą tego, żebyście po prostu, nie wiem, samodzielnie myśleli, bo wtedy co? Stracimy tutaj nasze źródło utrzymania, tak? Przecież dużo łatwiej jest, nie wiem, komuś coś opchnąć, jeżeli ktoś nie ma jakiejś wiedzy, tak? To jest dużo, dużo prostsze do wykonania. No, jak przykładowo zrobiłem kurs i ten kurs, ja myślę, on jest naprawdę prosto wyłożony. Tak jak powiedziałem, jak krowie na rowie to jest wyłożone, tak? Na czym polega blockchain, jak to działa, jak to funkcjonuje, co, z czego i dlaczego tutaj wynika. I teraz pytanie, czy to jest potrzebne. Ktoś powie, a bo to tam już jest, ten temat jest powiedzmy przestarzały, bo wszyscy już wiedzą. No właśnie nie, ja się z tym nie zgadzam kompletnie, że wszyscy wiedzą. Moim zdaniem właśnie sporo osób nie wie jeszcze tutaj nic na temat tego, o czym powinni wiedzieć, o totalnych podstawach, o totalnie właśnie podstawowych kwestiach, które są w tym wszystkim, nie? I niestety z braku tej wiedzy szukają sobie swoich guru, szukają sobie ludzi, którzy będą mi mówić, jak mają żyć, będą mi mówić to, nie wiem, w co zainwestować, albo na przykład dlaczego zainwestować i z jednej strony okej, to też nie jest złe, bo warto jest słuchać ludzi, to trzeba robić, bo są w tej przestrzeni z reguły mądrzejsi ludzie od nas, tak? Od każdego jest ktoś inny, kto jest mądrzejszy, tak? Dlatego warto tych mądrzejszych ludzi słuchać, ja sam też to robię, bo to nam pomaga rosnąć, to pomaga nam tutaj wszystko budować i jesteśmy w stanie dzięki temu rozwijać siebie. Tylko tak jak powiedziałem, na pytanie, kogo słuchać, myślę, że warto jest po prostu mieć tylko jedną odpowiedź, samego siebie. Samego siebie, jeżeli wykona się jakąś konkretną pracę, czyli wykona się jakiś swój research, wykona się pracę, edukację, tak, żeby wiedzieć, na co zwrócić uwagę, na co uważać, tak, żeby być w stanie samemu oceniać te wszystkie rzeczy pod kątem, nie wiem, użyteczności, pod kątem jakichś tam, nie wiem, badania tokenomii. To są rzeczy, których się można nauczyć, to nie jest żaden problem tutaj. To jest wszystko do wykonania. Natomiast tak jak powiedziałem, ja wiem, że dużo prościej się słucha innych ludzi i teraz to też nie jest złe, to też nie jest złe, ale to jest tylko do pewnego momentu. Czyli na przykład jeżeli, nie wiem, ja coś mówię na temat Flare, to myślę, że warto jest posłuchać, no bo skoro spędziłem długi czas z tym tematem, tak, robiąc research już od, mówię, 2020 roku, od połowy, tak, więc jak gdyby ten temat mam zbadany i bez sensu jest, jak to mówią, wynajdywać koło od nowa, nie? Czyli znowu siedzieć i okej, o co chodzi z tym, z tamtym i tak dalej. Nie, no są konkretne jakieś poradniki przygotowane, są konkretne rzeczy związane tutaj z tą siecią, z tym, jak to funkcjonuje i warto sobie z tego skorzystać od razu, żeby oszczędzić czas. Ale na przykład wnioski każdy powinien jakiś sam swoje wyciągnąć, nie? Na przykład ludzie się będą pytać, dobra, co teraz na przykład zrobić, czy nie wiem, sprzedawać tokeny, które dostanę z airdropa, czy nie, czy co, jak to w ogóle rozegrać. No i tu już każdy powinien mieć swoją strategię, tu już każdy powinien sam być w stanie zagrać pod to, nie? Czyli zrobić tak, jak czuje, po prostu zrobić tak, jak czuje, nie wzorować się tylko i wyłącznie na tym, co mu jedna osoba powie, bo pamiętajcie, że każdy się tutaj może mylić. Tylko jest różnica między, jak to jest określone jako Niewiedza niepokonalna, czy coś takiego mniej więcej. Po prostu chodzi o to, że ja czegoś nie wiem i jakby nie wiem, że jestem w błędzie, nie? Ale jeżeli ktoś na przykład jest tutaj w tym obszarze tej niewiedzy pokonalnej, czyli że wystarczyłoby naprawdę w Google sobie coś wpisać albo otworzyć, nie wiem, no okej, książkę może nie, bo książek na temat blockchaina takich tych to nie ma, no ale jakiś artykuł przeczytać, nie wiem, jakiś poradnik, cokolwiek można zrobić. No to dla takich ludzi nie ma usprawiedliwienia. Jeżeli ktoś na przykład kogoś celowo wprowadza w błąd, ale to nie jest tak, że on ma zamysł, żeby kogoś wprowadzić w błąd, tylko celowo mu się nie chce zrobić researchu albo nie chce mu się czegoś do porządku opracować, no bo uważa, że no byle jak może być i tak ten przekaz sobie pójdzie, nie? Zasięgi będą mi rosły, wszyscy się będą cieszyć, a to, że ja tych ludzi w sumie nieświadomie poniekąd, ale jakby nie patrzeć świadomie, no bo wystarczyło troszkę więcej pracy włożyć, wprowadzam ich w błąd, to już nie jest w porządku i myślę, że też z tym trzeba walczyć i jak coś takiego widzimy, to warto będzie to zauważać i warto będzie te tematy wyciągać. Także tak jak powiedziałem, to szkolenie zrobiłem z myślą o tych, którzy są tutaj nowi albo którzy już są w tej przestrzeni jakiś czas, ale nie mieli okazji, żeby jakoś konkretniej wgryźć się w te tematy i zrozumieć naprawdę potencjał tego wszystkiego, zasadę funkcjonowania, no i popatrzeć, jak to faktycznie może rokować na przyszłość. I myślę, że do tego każdego bym zachęcał, żeby każdy sam był w stanie podejmować świadome decyzje albo po prostu był w stanie, słuchając ludzi, mniej więcej już sobie klasyfikować albo widzieć, weryfikować, czy ta osoba, która coś mówi, czy mówi mądrze, czy tylko coś wymyśla, czy wam nawija makaron na uszy, czy może jednak nie? Czy może jednak warto kogoś posłuchać i mimo wszystko na sam koniec, jak to mówią, na koniec dnia wyciągnąć i tak i tak swoje wnioski, żeby nie było tak, że ktoś za was musi ponosić odpowiedzialność za wasze decyzje, za wasze ruchy, za wasze jakieś wszystkie działania, które robicie. No to też nie jest w porządku, żeby powiedzmy każdego tutaj obarczać, tak jak to jest na przykład, że ktoś mówi, o nie wiem, ktoś mówił kup to, ja kupiłem i spadło, albo odwrotnie, ktoś mówił, nie, że mam nie kupować, ja nie kupowałem, a urosło, tak, i teraz mam pretensje do tej osoby. No nie, to miej do siebie pretensje, bo sam jesteś sobie winien tutaj. Warto ludzi słuchać, ale też warto mieć swoje wnioski, swoje poczucie, swoje przeczucie tutaj, które w tym wszystkim jest, nie? Także do tego myślę nawiązuję i to jest temat na dziś. To jest temat na dziś, żeby po prostu weryfikować, żeby się uczyć, żeby chcieć samemu być w stanie coś. Okej, ja też rozumiem, bo ludzie tam pisali na przykład na Telegramie, że a co zrobić na przykład, jak ktoś nie ma czasu? No dobra, jak ktoś nie ma czasu, to znajdź sobie ludzi, którzy nie mają interesu w tym, żeby cię dziabnąć na pieniądze. <laughs> To jest pierwsza sprawa.
A druga sprawa, no niestety staraj się troszkę tego czasu więcej na to znaleźć, no bo nie oczekujmy, że wszyscy wszystko za was zrobią, tak? Nie możemy oczekiwać, że nagle ktoś ma obowiązek, że na przykład, nie wiem, wasz ulubiony influencer ma obowiązek taki, żeby wam zawsze dostarczać najlepszą wiedzę i zawsze was kontrolować w tym wszystkim, co tam robicie, bo to tak nie funkcjonuje, tak? Można coś robić dla ludzi, jasne, ale nie można oczekiwać, że każdy wszystko zrobi za was, bo to już nie jest w porządku, także no nic, myślę, że z tym was zostawię, z taką rozkminą, niech sobie każdy pomyśli, no i... Aha, jeszcze chciałem was poprosić, normalnie tego nie robię, ale jednak myślę, że to dużo też daje dla kanału, tak? Jeżeli dacie tutaj tą łapkę w górę, czy dacie tego suba, jeżeli nie subujecie tego kanału jeszcze. Nie proszę o to, bo żebram o lajki, tak? Nie, tylko po prostu widać, widzę po tym, jak wrzucałem filmiki wcześniej, wrzucam tam też teraz, na przykład tak jak wrzuciłem 2, 3, 4 dni temu, to widzę, jakie są duże różnice, jeżeli ten filmik faktycznie ma te głupie łapki w górę nawet, tak? Czy zwykłe komentarze, które tam są wrzucone. Naprawdę jest mega ogromna różnica w tym wszystkim, także o taką minimalną pomoc bym was prosił, bo tworzenie kontentu jest też trochę czasochłonne. Daje dużo radości, jak najbardziej, tak? To jest fajna rzecz, ale też na pewno inaczej się coś tworzy, jeżeli widać, że ludziom się to podoba, tak? Więc, a wiem, że się ludziom podoba, w jakiejś tam części oczywiście, tak? Podoba się, ale czasami pewnie komuś się nie chce kliknąć tej głupiej łapki, a ta łapka jednak naprawdę tutaj pomaga w tym, żeby nawet dotrzeć do większej ilości ludzi, bo to jest przykładowo z takim filmikiem są takie prawdy uniwersalne, żeby można było jakoś samemu to wszystko umieć ocenić, żeby można było samemu się w to zaangażować. Także z tym was zostawiam. Dzięki wam serdecznie, trzymajcie się, hej.